Łapy, łapy, cztery łapy, a na łapach pies kudłaty. Takich kudłatych stworzeń w schronisku dla zwierząt jest prawie 200. Wszystkie mogą liczyć na pomoc Fundacji ORLEN. Prezes PKN ORLEN Daniel Obajtek przekazał właśnie symboliczny czek na budowę wybiegu dla najmłodszych psiaków. W taki sposób rozpoczął współpracę z płocką placówką.
Nie tylko finansujemy płockie schronisko, finansujemy wiele schronisk dla zwierząt poprzez fundacje. Mamy też wspaniały wolontariat naszych pracowników, którzy chętnie pomagają w utrzymaniu zwierząt, które również troszczą się o schroniska, ale też mamy wspaniałych klientów, którzy część swoich punktów ze swoich kart przeznaczają właśnie na schroniska. I mając fundację, również traktujemy to jako zadanie społeczne, więc to, co podkreślam, wielu schroniskom pomagamy. A dlaczego płockim? Płockim również, z racji tego, że tu mamy firmę, tu prowadzimy to korową działalność, jesteśmy trwale związani z ziemią płocką i generalnie również postanowiliśmy się troszczyć o schronisko.
Koncern poprzez Fundację ORLEN przeznaczył również 600 kg karmy oraz 15 tysięcy złotych na budowę wybiegu sensorycznego.
Jest to taki wybieg, który pozwoli małym szczeniakom zapoznanie się z różnymi płaszczyznami, chropowatymi, płaskimi, z różnymi kształtami. Chodzi o to, żeby były jak najbardziej przygotowane do wyjścia ze schroniska i do swojego prawdziwego życia w rodzinie, bo mam nadzieję, że każdy z tych psów kiedyś tą rodzinę znajdzie. Każde środki, które są przeznaczone przez firmy, przez fundacje, przyjmujemy, ponieważ tych rzeczy, które na schronisku chcielibyśmy jeszcze zrobić, jeszcze jest sporo, także każdy jak gdyby grosz, za każdy grosz dziękujemy i za każdy grosz jesteśmy wdzięczni.
Przy tej okazji nowy dom znalazł pięcioletni mieszaniec Napoleon. Dołączy do psiaków, które znalazły już dom na terenie Orlenu.
Kocham zwierzęta, a z drugiej strony też wychowywałem się na wsi, gdzie zawsze było dużo zwierząt i to podejście do zwierząt było odpowiednie. Zwierzę trzeba odpowiednio traktować, dbać o nie i powinniśmy mieć ludzkie, nawet nie odruchy, uwarunkowania, że powinny być wychowywane, żyć z pewnym szacunkiem i powinny oczywiście mieć miskę, być zadbane pod względem właśnie i takim zdrowotnym, ale i też powinny być obdarzone miłością, bo to, co tu podkreślam, każdy, kto kocha zwierzęta, również i kocha ludzi, nie da się tego oderwać.
Płockie schronisko wspierają również pracownicy koncernu, którzy są wolontariuszami i na co dzień opiekują się zwierzakami.
Ja na przykład zajmuję się psami, które w ogóle nie wychodzą z budy, nie wychodzą z boksu, więc muszę je przekonać do tego, że na zewnątrz wcale nie jest tak strasznie.
Jak reagują na wolontariuszy, na osoby, które się tutaj pojawiają?
Zależy. Czasem jest to trudna relacja, ale z czasem jesteśmy ich przyjaciółmi. Jak nas widzą, to od razu merdają ogonami. Także wydaje mi się, że robimy tutaj dobrą rzecz.
Obecnie w płockim schronisku dla zwierząt na adopcję czeka prawie 200 psów i kotów. Przekazany przez PKN ORLEN czek i karma to nie wszystko. Koncern będzie współpracował z płocką placówką.